Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 16, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kod Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Kolejny tydzień, kolejny wtorek, kolejna recenzja na moim kanale. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wojtas z YouTube'a, a w dzisiejszym odcinku test Reusa. Po statystykach na karcie można dojść do wniosku, że mamy do czynienia z piłkarzem z najwyższej półki, ale czy tak jest na pewno? Cóż, przekonajmy się. Atrybuty fizyczne oraz psychiczne stoją na wysokim poziomie, byłyby w zasadzie idealne dla skrzydłowego, z tym, że razi nieco w oczy zbyt niska siła i agresja, no ale i tak myślę, że to bardzo dobry wynik. Umiejętności piłkarskie to majstersztyk, mało który piłkarz może pochwalić się tak dobrymi statystykami, choć należy pamiętać, że Reus to piłkarz o dosyć wysokim overallu, także nie pozostaje mi nic innego jak to sprawdzić na boisku, dlatego zapraszam was teraz serdecznie do właściwej recenzji. Od razu na wstępie powiem, że mimo iż jestem dużym fanem Niemca, to niestety nie jest on idealny, ale zacznijmy od tych pozytywnych stron, których jest naprawdę sporo. Reus to zawodnik, który powinien spełnić oczekiwania najbardziej wybrednych graczy pod względem tempa. Jest bardzo szybki i dotyczy to zarówno jego szybkości sprintu, jak i przyspieszenia. Oczywiście są szybsi piłkarze pokroju Team of the Year Ronaldo czy Man of the Match Aubameyang, ale porównując go do innych złotych skrzydłowych jest to doskonały rezultat. Na pewno będziecie zadowoleni z jego szybkości. Z pewnością nie można czegoś zarzucić Niemcowi w kwestii strzelania. Wykończenie w polu karnym spisuje się bardzo dobrze i stosunkowo łatwo nim zdobyć bramkę w polu karnym. Pomaga w tym zresztą siła strzału, która jest na tyle mocna, że większość uderzeń tego zawodnika będzie stanowiło problem dla sporej liczby bramkarzy. Strzały finezyjne to rewelacja. Podkręcenie piłki jest naprawdę świetne i zdecydowanie polecam w taki sposób uderzać. Co do uderzeń z dystansu, tutaj również jest się czym pochwalić. Przy mocnej sile strzału oraz celnych longshotach można Reusem zdobyć naprawdę ładne bramki z dystansu, aczkolwiek nie jest to ten sam poziom, co reprezentuje na przykład André Schürrle w formie, ale jest to jeden z najbardziej kompletnych piłkarzy pod kątem strzelania, z jakimi się spotkałem. Aspekty techniczne to kolejna perełka, 4 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, fantastyczny dribbling połączony z niezłą zwinnością powoduje, że zawodnik Borussii potrafi przedryblować niemal każdego przeciwnika. Dołóżmy do tego znakomitą kontrolę piłki, dzięki której potrafi sobie przyjąć piłkę w najtrudniejszych sytuacjach, no i co najważniejsze, dosyć rzadko się wywracał na ziemię, ponieważ jego równowaga jest całkiem solidna. Cóż to byłby za pomocnik bez dobrych podań? Raczej mało przydatny, ale na szczęście w tym przypadku Reus zdał egzamin. Jego krótkie podania są bardzo dokładne, natomiast dośrodkowania są niemal perfekcyjne. Większość z nich spokojnie dochodzi do adresata, także nie pozostaje mi nic innego jak wpisać kolejny plus. To, co jeszcze podnosi wartość Reusa, to jego umiejętność do wykonywania rzutów karnych i wolnych. Te stałe fragmenty gry egzekwuje znakomicie. To chyba wszystkie zalety, jakie udało mi się znaleźć, także przejdę teraz do wad. Jest ich niewiele, ale trzeba o nich wspomnieć. Przede wszystkim siła i agresja leży na całej linii. Nie dość, że łatwo go przepchnąć, to jeszcze nie widać w nim kompletnie zaangażowania w walce o piłkę. Kolejne rozczarowanie to ustawienie się na pozycji jest przeciętne i nawet gdy ustawicie mu wytycznych, żeby wybiegał za plecy obrońców i zostawał z przodu, to i tak będzie się często cofał do obrony, a nie muszę mówić, że w przypadku skrzydłowego jest to bardzo frustrujące. Więcej minusów nie znalazłem, dlatego omówię teraz cenę. Na PC oraz na Xboxie 360 zapłacicie około 53 tysięcy, na PS3 będzie to 70 tysięcy, na Xboxie One 40 tysięcy, a na PlayStation 4 60 tysięcy. Podsumowując, nawet pomimo pewnych niedoskonałości, w stosunkowo rozsądnej cenie możecie nabyć jednego z najlepszych skrzydłowych w grze, głównie dzięki temu, że Marco Reus jest szybki, posiada ponadprzeciętne wykończenie oraz charakteryzuje się wyszkoleniem technicznym na bardzo wysokim poziomie. Czy warto go kupić? Myślę, że tak, ale jeśli jesteście uczuleni na ustawienie się na pozycji, bo wasz styl gry opiera się na grze z kontry, to zastanówcie się, bo w takim wypadku Niemiec może nie spełnić waszych oczekiwań. Także z mojej strony to wszystko i dziękuję wam za uwagę. Jeśli moja recenzja się wam podobała, zostawcie łapkę w górze, bądź napiszcie komentarz pod tym filmem. Czekajcie na kolejne filmiki na moim kanale. Żegnam się z wami, cześć!